Paganella jest ciekawa zarówno pod względem narciarskim, jak i widokowym. Widać z niej skaliste Dolomiti di Brenta z wieloma malowniczymi szczytami. W dole odsłania się wspaniała panorama Doliny Adygi i jezior Lago di Molveno i przepięknej Gardy. W tym zakątku Włoch bez trudu spotkać można się z opinią. Przyjedź tu, nawet jeśli nie jeździsz na nartach. Widoki wynagrodzą ci trudy podróży. Przekonali się o tym uczestnicy Polskiego Tygodnia w Andalo. Na szczycie Paganelli wraz z włoskim radiem Viva FM nie tylko podziwiali przepiękne widoki, ale wzięli również udział w prawdziwej włoskiej fieście zorganizowanej specjalnie dla polskich narciarzy. W miejscu, gdzie słońce, niebo i śnieg są w zasięgu ręki.
Dzień marzeniom kładzie kres. Obraz twój zobaczyć teraz chcę. Kiedy moja mała właśnie idzie tu. I nie dziwi mnie, że obok niej inny facet znów. Taka moja mała, zwiewna niby ptak. A kiedy obok niej, przy boku jej, znów nie jestem ja, to nie jestem ja.
Czym byłby jednak narciarski wyjazd bez dyplomów, pucharów i atrakcyjnych nagród? Zwycięzców w czterech kategoriach uhonorowano dyplomami, pucharami i wieloma atrakcyjnymi nagrodami.
A później już bawiono się do białego rana.
Volare, guardarti così, per fare l'amore per tutti col cuore, ti amo così. Bell'Italia, bell'Italia.
Ciao Italia, pizza, spaghetti e gatti su tetti, ma che nostalgia. Piena di sole, quel po' che ci vuole di malinconia. Ti amo così.
Co tak naprawdę decyduje o tym, że jeśli już raz dotrzemy do Andalo, to z pewnością tam powrócimy? Ten zakątek Trydentu udowadnia starą zasadę, iż małe może być piękne, bo takie z pewnością jest włoskie Andalo. Za wspólnie spędzony czas uczestnikom narciarskiej wyprawy dziękuję prezydent miasta Katowice Piotr Uszok oraz Biuro Podróży Dolomity Tour. Do zobaczenia za rok.